Zakochałem się w Deadlocku. Jeżeli nie wiecie, czym jest Deadlock, jest to gra w połączeniu w sumie dwóch innych gier, które już były na rynku, ale nikt jeszcze nie wpadł na ten pomysł. Połączenie League Lego i połączenie Overwatcha. I mamy z tego Deadlock, mobile hero shootera w jednym. Wiecie, kto na to wpadł? Samo Volvo. Ostatnio się tak wciągnąłem w tą grę, że nabiłem w niej dwadzieścia godzin i nawet mogę wam śmieszną rzecz pokazać. Jak sobie spojrzycie tutaj, mainuję jedną postać, jest to Yamato. Szczerze wybrałem ją tylko ze względu na design, mogę wam na szybko pokazać inny bo design bohaterów, tu macie ten, całą gammę, taka koza mi się podobała, ale nią jeszcze nigdy nie grałem.
Don't get me started on Ivy, Savior of Spanish Harlem.
I w ogóle on gada cały czas.
Just people in the face.
I jako ciekawostkę wam tutaj pokażę w ogóle jej voice line.
立ちふさがる者 は 誰であれ切り捨てる。
Ona tutaj gada po japońsku i to jeszcze taka śmieszna rzecz, każda postać ma jakiś lore napisany i ta postać ma lore po, dosłownie po japońsku napisane, a na przykład ten glutek, jak sobie zobaczymy, to ma normalnie przetłumaczone na, na polski. Jest to dosyć zabawne. Ale żeby nie było, ta postać dosyć dużo skilla wymaga. Jak sami widzicie, mam na niej dwanaście wygranych gier, na tyle tutaj przegranych, a jak sobie a czekaj, to wszyscy bohaterowie. No a to, to trochę lepsze statystyki, ale dalej słabo. Jak sobie zobaczycie historię moich meczów, głównie nie ugrałem i najlepsze jest to, że jak sami widzicie, moje win ratio jest dosyć na wysokim poziomie. Najzabawniejszą rzeczą o Deadlocku jest to, że ta gra w ogóle nie wyszła, a ma dosyć duży player base, bardzo dużo ludzi w nią gra. Otóż ta gra pewnego razu e, wyszła przez różne jakieś przecieki, że Volvo robi całkowicie nową grę i ludzie mieli, o kurde, Half-Life trzy, to dzisiaj, to dzisiaj Half-Life trzy, a się okazało, że to był projekt Deadlock i ten Deadlock ewoluował, teraz mamy lepszą wersję. Żeby dostać dostęp do tej gry, musicie otóż pośledzić znajomego, który już ma dostęp do Deadlocka i ten znajomy musi wam wysłać dostęp. I mówię, zabawne jest to, że ta gra w ogóle jeszcze oficjalnie nie wyszła, a ma bardzo duży player base. To jest trochę jak taka ukryta gra, o której każdy wie. Niby ukryta, ale jednak każdy wie, że coś takiego istnieje. I tu pokażę wam takiego trickshota na tej postaci. Otóż, jak macie tutaj umiejętność na jedynce, sobie ja od razu ulepszę maksa, jeżeli, do, jeżeli ją użyjecie, to postać wam się zatrzymuje. Natomiast jeżeli klikniecie sobie shifta, czyli dasha, co nie? No czekaj, bo, bo e, umiejętność mi się nie odnowiła, tylko kliknę sobie w tą maszynę, co nie? Jeżeli mamy ten shifta, to czekaj, znowu mi nie wyszło, jeszcze raz. E, klikniemy sobie shifta, co nie? To wtedy mamy takie chwilowe momentum i możemy polecieć. Tutaj na przykład mamy taką piłkę. W tą piłkę można strzelić i wtedy ten kot reaguje. Taki śmieszny tutaj e, zabawiacz podczas menu głównego. W ogóle to też jest menu główne. To mi się strasznie podoba, że tutaj, że postawili na takie menu główne, że e, nie masz tam guzików, tylko normalnie chodzisz sobie po menu głównym, tu masz graj, tu masz jakiś naucz się grać i inne. Ale jakbyście nie zauważyli, to ta postać nie jest znana z tego, że nie ma na przykład snajperkę tutaj, albo coś innego. Nie, otóż nic bardziej mylnego. Jak sami zobaczycie tutaj w lewym dolnym rogu ekranu, ta postać ma stópki, takie tutaj latające, co nie? Jakiś gościu kiedyś postanowił, ej, to jest bardzo dobry pomysł na zrobienie poradnika. No i teraz odniosę się do tego poradnika. Tak na szybko go polecę po skrócie, ale tutaj ci mówi, że w sumie nie, dla, Witam ciebie, że tutaj trafiłeś. Mam nadzieję, że nie będziesz tego żałował. W sumie to prawda, będziesz tego żałował. No, ale to twój wybór. Rób sobie ze swoim życiem co chcesz. Tu masz początek tego poradnika. Mówi ci, żebyś zamknął wszystkie kurtyny, odłożył swój telefon na bok, wyciszył go, usunął wszystkie refleksyjne tutaj odbicia i był gotowy, gotowy na to, że ktoś wejdzie i spyta na to, co ty właściwie robisz. Najważniejszą rzeczą jest to, żeby pójść na solo queue, czyli no, na solo kolejkę, grać w samemu w tę grę, która polega na multiplayerze. Następną bardzo ważną rzeczą w tym poradniku jest znalezienie liny. Musisz generalnie pójść taką przeciętną ścieżką, jaką idzie Vindicta, i jak znajdziesz wtedy tą ścieżkę, to i znajdziesz także linę. Jak masz linę, to wtedy masz The Ascension, Spacebar Mechanics. Tu jak sam gość napisał, to jest poradnik, w którym dziewięćdziesiąt procent ludzi oblewa. W sensie tutaj dziewięćdziesiąt procent ludzi nie daje sobie z tym rady i się poddaje. A dlaczego się poddają? Bo sobie uświadamiają, co oni właściwie robią ze swoim życiem. No, ale jak masz taką linę, to musisz kliknąć na nią spację. A linię, przepraszam, chciałem powiedzieć linię metra. No i teraz najlepsza część tego poradnika, czyli obserwacja, kąt tak zwany, tutaj gościu to nazwał. Musisz obrócić tak kamerę powoli, żeby mieć idealny kadr na to, co teraz zobaczysz. No i tu teoretycznie poradnik mógłby się skończyć, ale poradnik leci dalej. I tutaj ci mówi o tym, że zostałeś sam na sam, face to face z pięknymi, legendarnymi stópkami Vindicty. Tu mówi teraz najbardziej epickie rzeczy, że pozwól, żeby ta cisza tutaj przepłynęła przez ciebie, poczuj to, zrozum swoje decyzje, zobacz, że ktoś musiał wymodelować to i zrobić do tego własne animacje. I teraz popatrz na to samotnie. Gratulacje. Następnym dodam i stepem w tym poradniku, krokiem jest to, że e, musisz zrobić strategię wyjścia. To jest taka zwana strategia, jakby ktoś cię przyłapał, albo jak poczułeś mocne zażenowanie. Musisz się natychmiastowo wylogować, natknąć trawy, wyczyścić swoją historię przeglądarki. Jeżeli ktokolwiek cię zapyta, powiedz, że robiłeś research i nigdy się nie przyznaje do czytania tego poradnika. Ja niestety muszę się przyznać, bo tutaj macie nagranie z tego, więc macie na mnie tutaj materiał. I to dla tych, którzy pragną prawdziwego wyzwania, czyli bonusowe challenge. Chcesz więcej? Tutaj masz różne rzeczy. Spróbuj zdobyć screenshot bez motion blura. Niemożliwe. Zrób tak, żeby ca... Zrobić całą animację bez w ogóle mrugania, co jest dosyć ciężkie, muszę wam przyznać. A to chyba najzabawniejsze, czyli wyjaśnij ten poradnik do niegracza i zobacz jej respekt po tym, jak znikniesz. W sensie po twojej ewaporacji. Chyba oznaczyło takie zniknięcie, rozpływanie się, coś takiego. I teraz konkluzja. The Legacy of the Food Seeker. Nie, nie będę tego tłumaczył. Wszystkie te kroki, przez które tutaj się wspiąłeś, doświadczyłeś tej rzeczy i teraz niesiesz tą wiedzę ze sobą na zawsze. Czy Vindicta jest z ciebie dumna? Prawdopodobnie. Czy jesteś dumny ze samego siebie? Też prawdopodobnie. Nie. E, czy nauczyło cię to cokolwiek? Nie.
Ale hej, przynajmniej zrobiłeś coś na sto procent dzisiaj. Dobra, no to jako tutaj Master of Feet six four muszę wam pokazać, na czym polega tutaj. Otóż musicie znaleźć tą linę, jak gościu napisał, musicie się na niej wspiąć. Tu już możecie próbować, ale ciężko jest to zrobić, żeby to faktycznie działało. Nie, możecie zrobić, żeby wasza postać cała chodziła, ale no próbuję i sobie widzicie, że ciężko jest w ogóle dostać ten kadr, kadr naszej wymarzonych stópek. No niestety próbuję, próbuję, ale nic tutaj nie idzie, może zaraz. O, o, jestem blisko, jestem blisko. Ajajaj, no widzicie, jak tutaj skaczą, ale a, blisko, blisko, tutaj pociąłem już o tą linię, ale <laughs> o dobra, muszę o czymś tutaj wspomnieć. Otóż typ o tym nie wspomniał w poradniku, ale musicie użyć tej opcji, użyj starszego pola widzenia, bo inaczej to nie działa. No i tutaj już widzicie, jak nasze piękne stópki sobie skaczą, tutaj w tym lewym dolnym rogu. Pozwólmy trochę ciszy tutaj nastać. Dobra, wystarczy tego. I ewentualnie jeszcze gości powiedział, że o tej linii i na tej też możemy, czekaj, i iść w drugą stronę. No i tutaj też mamy bardzo ładny kadr. O proszę, widzicie to? To jest dla was, widzowie. To, to jest to, na po co tu przyszliśmy. Stópki. A! No i jeszcze raz tutaj wam pokażę, trochę z lepszej tutaj perspektywy. E, halo? No, ty? O, proszę, macie. Przepiękny. E, nie obracaj się, proszę. Kurde, próbuję zrobić ładnego screenshota. Ładnie. Kurde, to jest to, dlaczego gram w Deadlocka, jakby ktoś pytał, jakby ktoś był ciekawy. Oj, tu jeszcze macie z drugiej strony. Wow, wow, wy to widzicie? Bo ja widzę. Robię jak najwięcej screen się tylko da. Jakbym tylko wiedział, jak się włącza H U D a, by mi dużo dało. No i proszę, jeszcze macie wersję bez H U D a. Specjalnie dla was znalazłem komendy na to. <laughs> O, idealne, idealne. To jest to, po co żyję. Żeby móc zobaczyć na stópki, windykty. Piękne, piękne, piękne. Screenshotuję jak szalony.